Witam Polonię i parafię w Edmonton, polską. Nazywam się Tomek Wator, jestem współorganizatorem wyprawy Starem 266 Dookoła Świata. Przyjechaliśmy wczoraj w sobotę do Was. Dzisiaj niedziela, jesteśmy z Wami na pikniku. Chcieliśmy też wszystkich pozdrowić. Odpowiadając na pytania, pomysł powstał w ten sposób, że chcieliśmy pojechać motorami na Alaskę. Wstrzymała nas tym pandemia i musieliśmy przełożyć wyjazd. A po tym zmieniliśmy plany, zakupiliśmy dwa samochody wyprawowe polskie, legendy.
Właśnie widzę, stary.
Tak. I nimi chcemy objechać świat dookoła. Pierwszym etapem jest Alaska, na którą w tej chwili będziemy jechać. Zostało nam jeszcze do Anchorage około 3100 kilometrów. I po Alasce pojeździć, dojechać na samą górę do Prudhoe Bay, nad Ocean Arktyczny. Następnie stary zjadą do Seattle, Washington albo Tacomy. Tam zostaną na zimę i następnie zostaną przetransportowane do Azji. Pierwotnym planem był przejazd przez Rosję, no ale w tej sytuacji już się po prostu nie da tego zrobić.
Rozumiem.
I będzie najprawdopodobniej planujemy to, żeby wysłać je do Indii, dojechać do Nepalu, tak jak polskie wyprawy jeździły tymi samochodami i jelczami. Następnie wrócić na wybrzeże i przesłać je statkiem do Turcji. I z Turcji już na kołach wrócić do naszego kraju, do Polski. I tam zakończyć całą wyprawę na 9. edycji Legendy Stara w Starachowicach. W przyszłym roku jest 75. rocznica powstania fabryki w Starachowicach i przekażemy tego czerwonego Stara do muzeum jako pierwszego, który objechał świat dookoła.
Niesamowite. Ja chciałbym zadać pytanie, jak to wygląda od strony logistycznej, części powiedzmy zamienne do samochodów?
Części zamienne mamy bardzo dużo, pomogli nam znajomi ze sklepu w Starachowicach.
Oprócz tego nawet mamy cały kompletny silnik na pace tego samochodu.
O, gdyby trzeba było wymienić.
Gdyby trzeba było nawet silnik wymienić.
I bylibyście w stanie wymienić to nawet w drodze?
Nasz mechanik jest po prostu złota rączka, MacGyver.
Złota rączka.
On z niczego coś zrobi, a zna te samochody od podszewki.
Po prostu Polak. Polak z krwi i kości, krwi i kości. Aha. No pięknie, pięknie, cudownie.
Z Polski jestem z Kielc, a tutaj w Ameryce mieszkam już od 23 lat na Florydzie.
No pięknie, pięknie. Dziękuję bardzo. Moje słowa uznania.
Proszę bardzo.
Jestem poruszony, widząc polskie samochody tutaj na ziemi kanadyjskiej.
Pozdrawiam jeszcze raz.
No i ta cała historia, która po prostu rzuca na kolana. Pełen szacunek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wow, no cudownie.
Nie, tutaj mamy przyjęcie przepiękne przez was. Też chcielibyśmy bardzo podziękować.
Cudownie, cudownie, cudownie. Dziękuję bardzo.